Moi drodzy, witam w Aim Assault. Jest to rail shooter w klasycznym stylu. Ja jeszcze w niego nie grałem. To jest demo. Link do darmowe demo. Link do dema znajdziecie w opisie. Jeszcze w to nie grałem, ale u nas na Discordzie VRkadia kilka osób grało i chwalą sobie tą grę właśnie za klasyczne podejście do tej gry. I sprawdzimy najpierw trening, potem zobaczymy sobie normalną rozrywkę. Ja sobie wezmę na dwa. Czy chcemy celowniki? O, można wyłączyć celownik? Proszę bardzo. Ja musiał wyłączyć celownik. Dobra. Niech na razie będzie. Może będzie można w normalnej grze. Zobaczymy.
Welcome to training.
Aha, tutaj mamy menu, ok. Tak, dzień dobry.
Press trigger to shoot. Move your head aside to avoid bullets.
Uhu.
Shoot medkit to add health.
Ej! Aha, super. To tak miało być.
Shoot target as fast as possible.
No to będzie trzeba sporo unikać.
Limited ammo is activated.
O, sorry. Nie chciałem.
You can disable or enable crosshair in menu.
No, <laughs> nie chcę, nie chcę, nie chcę. Będzie ciekawiej.
Success.
Mam cię. No dobra, okej. To co? To lecimy w normalną rozgrywkę. Skoro ogarnęliśmy tutorial, wiem już co, jak.
Earlier today, a terrorist group kidnapped the president's daughter.
Get in the car right now.
Help me! Somebody help!
Head of the group called Jaguar.
Eliminate Jaguar and save President's daughter.
Dobra.
Action.
Ej, ja nie chciałem celownika.
Reload, reload. Stage clear.
Action.
Stage clear.
Action.
O, żeż ty.
Stage clear.
Action.
Stage clear. Success.
Action.
Reload. Success.
Uhu.
Stage clear. Success. Reload. Stage clear. Reload.
Gdzie mnie tu?
Stage clear.
Łożysz ty!
Reload. Fail. Reload. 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 Stage clear.
Idź mi stąd.
Reload. Reload. Stage clear.
Uff.
Stage clear. Reload.
Dawaj, pokaż ryj.
Reload. Reload. Stage clear.
Uuu.
Reload. Reload.
O, żeż ty.
Reload. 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 Success.
Uuu. Uff.
Let me go, you animal!
Abort mission, better luck next time.
Ojej. <laughs> Ale ja nie chcę tych, no. Za długo czekałem, nie zapomniałem, który to jest lewy, a który prawy. Okej, ale chcę menu. Ja chcę wyłączyć celownik. Ej, ale tutaj nie ma celownika. Celownika. A, tu jest, dobra. To, dobrze, okej. One life, instant death. Mam jakieś... Ej, czemu mam to wyłączyć? Aha, bo muszę to na to... No dobra. <laughs> Hostile na pierwszym miejscu. Oczywiście. 114 sekund. No dobra. Pewnie w nią trafię.
Eliminate Jaguar and save President's daughter.
Bez celownika.
Reload. Reload.
Reload. Stage clear.
Gdzieś tutaj teraz. O, shit.
Stage clear. Reload.
Wow.
Stage clear. Stage clear. Success. Reload. Success. Stage clear. Success. Reload. Reload. Stage clear.
Kurde, fajna gierka.
Stage clear.
Spieprzaj, dziadu.
Reload. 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 Stage clear. Reload.
Ja cię zaraz tutaj, kurde, gerym.
Reload. Stage clear.
A, jeszcze wy.
Stage clear. Reload. Reload.
O, teraz szybciej poszło.
Reload. Reload. Stage clear.
Kurde, nie mogę trafić.
Get ready to die.
A, to ty. Uff.
You saved the president's daughter. Well done.
Mam cię. A. Hostile, nadal jesteś na pierwszym. Moi drodzy. Aim Assault. Wersja demo. Jak widzicie, rail shooter, ale świetnie, świetny, klasyczny. Ach.
Okej. A gdzie hostile? <laughs> Aha, dobra. Ej. No to chyba już trochę dużo ich. A, dobra, tutaj. Bez tego. Czyli każda... Nie no, kolor to... Ja pierdzielę, bez jaj. Okej. Każda tutaj opcja, nawet celownika. Aha, czyli to są wszystkie z celownikiem, a bez celownika jesteśmy ja, hostile i jeszcze dwie osoby. Na jedną jest to samo, na dwie. Okej. I na One Life też jest tylko... Jeszcze Instadeath, okej. Dobrze wiedzieć. Ciekawa gra. Fajna. I jak mówię, ja się kurde zmachałem, ręce już mnie bolą. I nogi. Link do wersji demo, żeby sobie sprawdzić, żebyście sobie sami zagrali w opisie pod filmem. Ja się z wami żegnam. Krótki filmik. Widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się. Elo!